Robimy ikona Optimus Plus dziewięćdziesiąt trzy i, i potem gramy jeden match. I jeśli nie wygramy, przepalimy go. Quicksell, papa, spierdala. Dobra, mam nadzieję, że lubicie ten odcinek. Poproszę, daj lajka. Siema, siema, Juan tu. Zaczynamy. Dobra, potrzebujemy Team of the Week, zgranie trochę. Dobra, no to to jest mój składzik. Przepalimy wszystko. Złosy skład. I mamy to i co jest. Pierwsze otwieramy wszystko, dlaczego mam dłużej. Złota paczka i tak dalej. Sprzedamy też, dlaczego potrzebujemy pieniążki. Co jeszcze mamy? O, dobre, to jest dobre. I nie wymienię. O, Harry Maguire. Wow, nice, nice. Dobra, co jeszcze mamy tutaj? O wow, mamy, mamy walkout. Kane? Już mam go. Co robimy? Czy robimy ikona? Dobra. I mamy pierwszy składzik. O, ikona Optimus. O kurde. O, mamy tocy! Pomyślałem, że będzie Mbappe. On będzie fołda. Terrier będzie fołda. A tutaj też może być coś ciekawego. O, mamy info. Info Savci jest dobry. I mamy Gundogan osiemdziesiąt osiem. Nie wymienię, ale używamy go. Co jeszcze mamy? Cavani. Dobra, i ostatnio odbieramy ta paczka. Nigdy wiemy, co możemy dostać tutaj. Powiedziałem. Używamy Terrier też. I mamy to wszystkim. To jest mój składzik osiemdziesiąt osiem. Otwieramy ta paczka. Dlaczego może być tutaj taki folder? Teraz będzie ciężko. Dobra, to jest mój składzik osiemdziesiąt siedem. Papa, nadal mamy siedem tysięcy. No to mam nadzieję, że możemy. O, Grealish. Lecimy i co? Potrzebuję monet. Dobra, mamy problem z wszystkim. Potrzebujemy fołda. Sprzedamy go. Dobra, teraz mamy pieniążki. I na końcu mamy to. Mamy paczka Optimus. Otwieramy ta paczkę. Używamy Aserbii zdjęcie jak zawsze. I potem lecimy z flagami. Wyłączę mój monitor. Ikony, kraj. Argentina. Nie jest Argentina. Brazylia? Nie jest Brazylia. Anglia? Nie jest Anglia. Francja?
Uff, Niemcy. Nie jest Niemcy. Holandia? Nie jest Holandia. Włochy, nie, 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 nie. Nie jest Włochy. Portugalia? Nie jest Portugalia. Hiszpania? Nie jest Hiszpania. Bramkarz. Nie jest bramkarz. P O. Nie jest P O. Obrońca? Ma Maldini, ale nie jest. Nie jest P D. Nie jest S P D. P P. Schweinsteiger już mam. Jest napastnik. Pomyślałem, że będzie Puskas. Przepaliłem, przepaliłem wszystko jeszcze raz. I nic dostałem. Ile kosztuje? Myślę, że on nie jest tak źle. On nie jest tak źle. Motor. Możemy grać z... Motor, dobra. Chciałem Puskas. Dobra, e, spróbujemy go. Mistrzostwa FUT Champions, Liga Kwalifikacja. Nie wiem, czy ci będzie nie jest najgorszy. Mogłoby gorszej. Dobra, spróbujemy. Daj mi piłka, mordo. Oj, ten Ronaldo. Nice, Donnarumma. Uj, uj. Aj, Mbappé. jeden zero, widzowie. Dobra. Stoichkov. Vamos. Stoichkov. Pierwsza bramka. Dobra. dwa jeden. To było blisko, to było blisko. Nice. trzy jeden. cztery jeden. I papa. Wygraliśmy. Teraz tylko chcę pokazować, że, że to był prawda, że to był mój pierwszy mecz. Tutaj mamy aktualny klub, jeden mecz i dwa bramki. I tak, widzowie, to było wszystko za dzisiaj. Jestem bardzo szczęśliwy, że nie przepaliłem go. Nie jest najlepsza, nie jest najgorsza. Mogłoby gorszej na pewno. Dajcie lajka, dlaczego teraz nie mam foda i przepaliłem Diaby i, i tu jest foder. I nie mam monet, no to lajka, jeżeli chcecie więcej. I dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.